Sprowadź z nami auto z U S A. Na portalu w w w kropka bit u s a kropka p l sam wybierasz i licytujesz w U S A. Ponad sto aut jest już na placu przy ulicy Warszawskiej pięćdziesiąt trzy w Gręzowie, obok serwisu Scanii. Taniej nigdzie nie kupisz. Zapraszamy. Wektra Zbuczyn po wygranej dziewięć do dwóch z Hutnikiem Huta Czechy awansowała na fotel lidera siedleckiej okręgówki.
Kolejny raz powtórzyło się stare porzekadło, że dwa zero to niebezpieczny wynik. Od dwa zero przestajemy grać. Trochę wstrząsu trzeba było, było w szatni, żeby, żeby to wszystko wróciło na normalne tory, bo byliśmy zespołem zdecydowanie lepszym. Cieszy wysoka wygrana. Trzeba pracować dalej, żeby, żeby takie sytuacje nie zdarzały się jak w pierwszej połowie.
Do przerwy niespodziewanie był remis dwa do dwóch. Po dobrym początku Wektra przespała końcówkę pierwszej połowy. W drugiej połowie strzelali już tylko piłkarze z gminy Zbuczyn. Skończyło się na wygranej dziewięć do dwóch, a szans było wystarczająco dużo, aby strzelić kilkanaście goli.
Że tak powiem, koncert strzelecki zespołu ze Zbuczyna. No, bardzo się cieszymy, wszyscy chłopcy mogli sobie dzisiaj pograć, którzy byli w kadrze meczowej. dziewięć dwa wygrywamy, no i czekamy teraz na mecz z Płomieniem za tydzień.
czternastego września o szesnastej Wektra zagra na wyjeździe z Płomieniem Dęby Wielkie. Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z U S A w w w kropka bit u s a kropka p l. Sprowadź z naszą firmą auto z U S A bit u s a kropka p l.